Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak sprawdzić, kto jest właścicielem danego adresu internetowego i gdzie on został zarejestrowany. Zapraszam. Hej, hej, dzisiaj pokażę Ci za pomocą dwóch stron internetowych, jak sprawdzić, kto jest właścicielem konkretnej domeny, na jakich serwerach DNS jest hostingowana ta domena, no i gdzie została zarejestrowana. Po co Ci te informacje? Tak naprawdę korzystam z takich narzędzi tylko i wyłącznie po to, aby sprawdzić, gdzie dana domena jest zarejestrowana, bo czasami klienci tego nie pamiętają. A dwa, gdzie jest hostowana, czyli na jakim hostingu znajduje się dana strona, dlatego że różne hostingi, różne ustawienia i jest to czasami wiedza, która jest mi potrzebna. Ok, przejdziemy sobie teraz do tego, jak to zrobić. Przede wszystkim wchodzisz w wyszukiwarkę Google i wpisujesz coś takiego jak WHOIS. Wyświetlą się dwie strony. Pierwsza to jest chyba globalna strona, którą sobie otworzymy, a druga to jest nasza polska tutaj, sprawdzająca domeny w bazie NASK-u. Tak naprawdę możesz chyba użyć tylko tej polskiej, bo tam znajdziesz chyba wszystkie potrzebne informacje. Także przejdziemy od razu do niej. Ja wpiszę moją domenę. Zaznaczymy sobie, że nie jestem robotem. Widok mi się zrobił powiększony. Ok, szukaj. No i mam informację, kiedy domena została zarejestrowana, kiedy przypada jej okres wygasania. To co najważniejsze, czyli właśnie serwery, na którym znajduje się strona. Tu adres mojej firmy, czyli abonent domeny i firma, w której mam zarejestrowaną domenę i której używam do rejestracji domen. I to jest tak naprawdę cała filozofia tego zabiegu. Dzięki tym informacjom czasami możesz pozyskać też wiedzę na temat, czy dana strona jest na przykład hostowana w ogóle w Polsce. Dzięki temu sprawdziłem czasami kilka sklepów internetowych, które wydawały mi się podejrzane i rzeczywiście okazało się, że są po prostu wydmuszką, jakimś oszustwem i zakup w tym sklepie spowodowałby utratę kasy, a dzięki takiemu rozwiązaniu można było tego uniknąć. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta wiedza Ci się przydała. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, przede wszystkim do subskrypcji i do usłyszenia już wkrótce. Na razie. Jeżeli ten film Ci pomógł, to będę bardzo wdzięczny za lajka, dzięki temu dotrę dalej. Natomiast zachęcam Cię do subskrypcji, ponieważ subskrybując mój kanał będziesz na bieżąco z kolejnymi porcjami wiedzy dotyczącymi WordPressa. Do usłyszenia, cześć!